Siemka, z tej strony JBB, inaczej Kisiel23. I dzisiaj w tym odcinku pokażę wam, jak zrobić kilka przydatnych rzeczy w Minecrafcie. Zaczynamy. Najpierw może szybką niszczarkę do przedmiotów różnego rodzaju. No to tak, na sam początek trochę 4. Oczywiście będę grał na kreatywie, ale wy będziecie potrzebowali 4 czerwonych pochodni, dźwignię jedną, jedno pudełko lawy, wiadro lawy oraz no, jeszcze redstone'a, 8 redstone'a, a na sam koniec jeden dispenser.
Piotrek, jak będzie dziadek, to przelecisz się do dziadka i zaniesiesz jemu kwiatka? To dzwonię.
Okej, wracamy, dobra. Będzie nam potrzebny jeden dispenser. Pochodnie zostawiam na wszelki wypadek. O, i co najważniejsze, jakiś budulec. Tak, najpierw kładziemy dwa gravla. No, oczywiście dwa czegoś. Może być to ziemia albo cokolwiek innego. Tu kładziemy 3. Tu 2. I tu znowu 3. Co tam się dzieje? O, możliwe, że to jest to. No tak, to jest to. Dispenser. Tu wykopujemy 2. I tu zasłaniamy, żeby nam nie wypadła lawa. Oraz inne przedmioty do zniszczenia. Jeszcze wezmę tego, co chcemy wywalić. Wkładamy, albo jeszcze nie. Jeszcze tutaj pyk, pyk, pyk. Dźwignia. Dźwignia tu wkładamy oto to, co chcemy wyrzucić. Włączamy. No i wylatuje, jak widać. Wyłączamy.
Teraz wlewamy tutaj lawę. Ja żeby było fajnie, żeby była nieruchoma. Włączamy. I jak widać wszystko się pali. Jak wywalamy. Potem jeszcze to wyłączymy na końcu. Ok, i to chyba na tyle. No więc narka i żegnam.